Najnowsze wiadomości prosto z pola, tylko na naszym kanale.
Udało się wykopać ten piękny tulipan, głęboko był, ale moje nowe automatyczne widły, jak wprowadziłem im polecenie do pamięci szukaj cebulek, szły i nie zatrzymały się, aż znalazły je. Pozostałe były głęboko, ale widzę, że z tego jednego będę miał 4 piękne tulipany. Jaki to kolor, jaka to radość będzie. O, ile się już pierwszych pomidorów udało zebrać. Ha, kilogram będzie. Kilogram to ten jeden pewnie waży. Całkiem śliczniutkie są te pomidory. Trzeba z dołu zrywać, żeby te na górze dojrzewały. Pomidory załadowane na ciężarówkę. O, te puszki to tu niepotrzebne. I zaraz ciężarówka razem z samobieżnymi widłami pojedzie cyk, cyk, cyk do domu. Na 10 do roboty.